Bartek, kolejny świetny mecz w twoim wykonaniu. Powiedz, jak ci się dzisiaj jeździło?
Dzisiaj dobrze mi się jeździło, ale powiem szczerze, że się naprawdę męczyłem i w ogóle tor, geometria, jakoś sprzęt i tak dalej, to jakby te punkty gdzieś tam są i były, ale nie czułem takiego, nie wiem jak to powiedzieć, no trochę się dzisiaj męczyłem. Tak mogę to podsumować.
Okej, ale widać konsekwencje w twojej postawie, bo to już kolejny mecz, w którym jedziesz w biegu nominowanym.
Tak, to mnie na pewno bardzo ucieszyło i miałem z tyłu głowy, że po tych trzech biegach mogę gdzieś tam być wzięty w biegach nominowanych. Jakby tylko raz na razie do tej pory wykorzystałem ten 14 bieg, bo dzisiaj znowu bez punktu, ale wszystko gdzieś tam optymistycznie wyglądało i było fajnie.
No właśnie, bez punktu, bo ostatnio mówiłeś, że musisz mieć lepszy plan i wykonanie na ten bieg nominowany, jeśli już w nim jedziesz. I do pewnego momentu w zasadzie no, byłeś na tym miejscu punktowanym, coś tam się wydarzyło z motocyklem.
No właśnie, taki pech trochę mi towarzyszy w tych biegach, bo nie wiem skąd, ale gdzieś podejrzewam, że coś z prądami, bo ten motocykl zaczął przerywać, słabnąć, zaraz znowu odzyskiwał swoje obroty. Także będziemy do tego dochodzić.
No ale i tak 9 punktów, w tym jeden bonus na twoje konto, także super. Już w piątek SGP2, właśnie tutaj na torze w Gorzowie. Chyba idealna rozgrzewka, <laughs> ten mecz ligowy.
No tak, rozgrzewka była mocna i chciałbym, żeby tak po mojej myśli się to wszystko toczyło właśnie też w SGP2, bo jednak no chciałbym, powiem otwarcie, gdzieś tam celować w najwyższe cele w tym cyklu. No zobaczymy, będę walczył.
To do tego ci życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.